Cześć! Witajcie, wspaniali fani! Zobaczcie, gdzie jestem! Na plaży! <laughs> Zobaczmy inny widok. <laughs> Aha. O, o nie! Do zobaczenia! Jeszcze pięć minut. A, powiadomienie! Wstawaj, spóźnisz się do szkoły? No weź, mamo, jeszcze pięć minut. Uuu, <laughs> chcę wypróbować ten trend.
Bella, szykuj się do szkoły!
Idę, mamo! <laughs> To na pewno zadziała. A? A!
O, Bella, szykuj się! Czas do szkoły!
Okej, mamo. Mm. A, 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 a.
A, sorry! <laughs> O, jesteśmy na miejscu! Cześć! Kis, kis, kis! Czas na TikTok! <laughs>
Wow, są takie fajne.
To to jest? To pewnie nowa. Hmm? Chodźmy sprawdzić. Hej! Jesteś nowa, prawda? Jesteś na Insta?
Tak, Bella Lovely Bella.
O, czemu nie masz żadnych followersów? <laughs> To nic, widzimy się w szkole.
O, chcę się z nimi zaprzyjaźnić.
<laughs> Tylko jeśli masz milion fanów.
O, nie ma czasu do stracenia.
E, e, Okej.
Masz! Uśmiech! Wystarczy. Pierwszy dzień w nowej szkole.
Okay. Jest niesamowita.
O, wow! Koniecznie muszę sobie zrobić zdjęcie. <laughs> Mój nowy motocykl. Jestem szczęśliwa. A?
<clears throat> Mogę dostać swój kask?
A?
Bella? Bella! Bella, szybko, spóźnimy się do szkoły!
Matma była trudna, nie? <laughs> Jaki jest twój ulubiony przedmiot?
Mm, mm, lubię TikToki.
<laughs> Jest taka fajna!
Cześć! <laughs>
<laughs>
E, a może zrobisz zdjęcia jedzenia?
Dlaczego? A?
E, cóż, wszyscy tak robią.
Sprawdźmy! Jest dobrze! Doskonale! O, wyglądasz świetnie! Mm, mm, tak!
O,
Widzisz, ja już udostępniłem swój lunch.
o mój Boże, mogę zaczynać!
O, o.
Hmm, co my tu mamy? <gasps> Aha, mm. Aha, mm, mm, aha, mm, y, brzydko wygląda. Mm. <gasps> Sama to ugotuję. Aha, aha, tada! A? Mm, e. Aha. Wow, dobrze wygląda.
O, to dla mnie?
Aha.
Mmm, wygląda pysznie.
Bella!
A?
Co tutaj robisz?
Um.
Mm?
Tato!
Mm. Lepiej posprzątaj, młoda damo! Mm.
Czy było warto? A, mm, nie. A, wiem, co zrobić.
Hmm, młoda damo, dokąd idziesz?
Będę beauty blogerką. O, o, potrzebuję prawdziwego makijażu. Um.
O, ups. Mm.
Aha, mam cię.
Mm.
A, a, czas zaczynać. Witajcie, dziś pokażę wam trendy makijażowe. Najpierw zaczniemy od wyzwania z eyelinerem. Mhm. O, możemy to naprawić. Mm. Dzięki wyzwaniu z paletą. E, o, o nie. O. Hmm. Okej, mam nadzieję, że podobał wam się mój przewodnik. E, teraz paznokcie. <laughs> E,
Bella, to moje. Zdejmij je.
nie mogę ich zdjąć.
Zdejmij je.
Nie mogę ich zdjąć.
Mm, mm, mm. Co robisz? Co to? Mm?
Czas na blogowanie o modzie. Co my tu mamy? Hmm, to nie zadziała. Hmm, potrzebuję nowych. Hmm. <gasps> Kupię trochę ubrań. <laughs> Aha, zobaczmy. I zamówione. <laughs> Brr, nie mogę dłużej czekać. Mm, mm, mm. Mamo, tato. <laughs> O, wow, ubrania mamy. <laughs> Zrobię z tego tyle trendów. A? O, o, a, mm. Aha, czas do pracy. Mhm. Aha.
Bella, czy widziałaś nasze... O!
<laughs>
Przepraszam, drzwi były otwarte. Dostawa.
Bella!
No, teraz muszę zamówić ubranie dla mamy. Może Kara do mnie dołączy? <laughs> E, sorry, następnym razem? O, oczywiście, nadal nie mam miliona followersów. Hmm.
Pani kawa.
Aha. Niech będzie zazdrosna. <laughs> O? O? Co? O, gdzie pianka? Uuu, o. Mam pomysł.
O. Mm. O, co?
Przepraszam, tato. <laughs> O, aha. O, idealnie. Um.
Pani rachunek. <laughs> Czy może pani zapłacić?
Ups. O, nawet do mnie nie napisał.
We look so happy in a fantasy world. Such a perfect couple still in my world. Hold my hand, just like that. I see we are in love. Let's pretend you like me. Let's pretend we're in love. Let's pretend you're always here, no matter what. Let's pretend you like me. Let's pretend we're in love. Let's pretend you're always here, no matter what.
Mm, czas znaleźć prawdziwą miłość. Mhm. Aha. Mm, mm. Nie, nie. Mm, żadne mi się nie podoba. Mm. Mm, mm, hmm. O, dopasowanie! <laughs> Tak, tak! Czas na TikTok. Mhm. <laughs> Aha. Mm, mhm. Aha. Mm. O mój Boże, muszę się przygotować. Już lecę. Do zobaczenia. <laughs> Ostatnie poprawki. Gdzie on jest? O, o, mm, nie będę dłużej czekać. Mm, zrobię TikToka. Mm.
A, to taniec TikTok!
Tak, tak jak powiedział.
O, wow!
Wow, dołączmy do niej.
<laughs>
<laughs> O, dzięki! <laughs> A, ten film jest świetny! Przesłany.
Hej. E, co robisz?
Czekam na randkę, a ty?
E, ja też.
E, e?
E? E? E? E? Czy to ty?
Czy to ty?
E, cóż, tak, to ja na konkursie tańca. <laughs> E, chcesz iść do kina?
A, spieszę się, muszę uciekać.
Przytulimy się? A. E, Bella?
A, nie, to jest fake!
Wszystko okej?
O, moje włosy są sztuczne, wszystko jest sztuczne!
Ale i tak jesteś piękna.
O, o, mój TikTok jest wiralem? Chcesz dołączyć? Hm, może następnym razem.
Ale myślałem, że chcesz się z nimi zaprzyjaźnić.
Wolę iść z tobą do kina. <laughs>
Chodźmy! <laughs>
O, mm.
Na, na, na.
Ups, hej!
Kochanie, co ty tam robisz? O, o, kochanie?
O, udało się! Patrz, to proste.
Możemy to zrobić!
Zrób to.
O, dziękuję!
<laughs> Nie ma za co.
Huh?
Zaczniemy od wyzwania z jajkami. O, o kurczę, o kurczę!
Who?
Bez ryzyka nie ma zabawy. Próbujmy dalej.
Yeah!
A? Okej, koniec.
O, mogę to zrobić. Wyszło rewelacyjnie. Siema, tu bogata dziewczyna. Jak wam się podobają moje paznokcie? Na bogato.
Proszę pani, opłata za postój wynosi już dwadzieścia dolarów.
Och.
Możemy jechać?
E, ale ja... Ja się nigdzie nie wybieram. Dzięki.
Hmm.
<laughs> Ale Ashley będzie zazdrosna.
Ech.
Uuu, ten trend na pewno zapewni mi popularność.
Ha?
O, przeszkodziłam ci?
Jasne, że nie.
Uh. Uh.
Co? Gdzie jest magia? Ech, czas na przecieranie. Raz, dwa. Ech, dlaczego to nie działa? Ech, zróbmy to w tradycyjny sposób. Cześć wszystkim! Właśnie wstałam. Co tam u was? Alice? Alice! Napraw te światła!
Dobra, dobra. Cześć, zaczynamy wyzwanie fitness. Popatrzcie na moją lodówkę. Tak, kochani, jem zdrowo.
I cięcie!
Całe szczęście.
Bardzo dobrze.
Mm.
Zdrowe jedzenie, tak?
Ale pycha. Ty to nagrywasz?
Tak!
Nie waż się tego publikować! Co za wspaniałe wakacje! O tak! <laughs>
Czy wy oszalałyście? Ach. Ech, to moja kolacja. Mm.
To była relacja na żywo! Hejka! Chcecie zobaczyć odrobinę magii?
O, proste?
Proste.
Hoo.
Nie!
Ups!
O, mam lepszy pomysł.
The funny thing about love, no matter how hard you try, can't hide that feeling, no.
Oh, shit!
Zero lajków?
Zero lajków!
Popsułam swoje ulubione spodnie na nic?
TikTok to strata czasu.
Zgadzam się. Usuńmy go.
Tak! Trzy, dwa...
Jeden.
Czekaj!
O, wow, trafiłyśmy na pierwszą stronę.
Jesteśmy gwiazdami!